Kiedy rozmawiam z handlowcami w branży MICE, to zwykle mówią mi tak: słuchaj Krzychu, my wykonujemy mnóstwo roboty, mamy tysiące różnych zapytań, telefonów, odpowiadamy na wszystkie możliwe pytania klientów, wysyłamy im mnóstwo kosztorysów i mnóstwo ofert. Tylko że to jakoś finalnie nie przekłada się na efekt. Oni w kółko muszą coś przemyśleć, zastanowić się, mają wrócić, potem ja dzwonię i jakoś nie odbierają telefonu. Jeżeli również tak masz, to zapraszam Cię na szkolenie, którego mottem będzie Twoje powodzenie w sprzedaży. Nie zależy od tego, ilu informacji udzielisz, ale ile informacji zbierzesz. Podczas tego szkolenia dowiesz się, jak przejąć kontrolę nad spotkaniem, jak zadawać klientowi trudne niekiedy pytania, by zebrać informacje o jego potrzebach, jak skwalifikować klienta, by wiedzieć, jakim dysponuje budżetem, a finalnie jak zamknąć tą sprzedaż właśnie dzięki zadawaniu pytań. Bo sprzedaż to zadawanie pytań. Widzimy się 8 lutego w Łodzi. Do zobaczenia.